Bogusława Jeżowska-Trzebiatowska urodziła się 19 listopada 1908 roku w galicyjskim Stanisławowie. Pochodziła z inteligenckiej rodziny. Ojciec prawnik, a matka z pochodzenia Ormianka. Bogusia ukończyła we Lwowie gimnazjum imienia królowej Jadwigi, odkrywając swoją pasję do przedmiotów ścisłych. Zainspirowana sukcesem naukowym Marii Skłodowskiej-Curie, która podczas swej wizyty we Lwowie spotkała się z młodzieżą w miejscowym ratuszu, zdecydowała się wbrew rodzicom studiować chemię. Jako jedna z 10 dziewcząt na 100 studentów tego wydziału Politechniki Lwowskiej. Jeszcze w trakcie studiów podjęła posadę zastępcy asystenta u profesora Wiktora Jakuba, będącego specjalistą chemii nieorganicznej. Pod jego kierunkiem badała właściwości renu, wynalezionego kilka lat wcześniej pierwiastka z grupy metali przejściowych. Związki tego pierwiastka były również tematem doktoratu Bogusławy, który odbił się szerokim echem wśród chemików na całym świecie i został przez nią obroniony z notą celującą w 1935 roku. Był to pierwszy doktorat nadany kobiecie na Politechnice Lwowskiej. Opisano to w gazetach, a aula Politechniki była wypełniona obserwatorami. W tym samym roku wyszła za mąż za Włodzimierza, również wybitnego chemika. Podczas wojny pracowała w fabryce Galikol we Lwowie, produkującej alkohole ciężkie. W 1942 roku zaangażowała się w działalność Armii Krajowej, przyjmując pseudonim Ren. Korzystając z dostępu do środków chemicznych w Galikolu, produkowała dla Armii Krajowej materiały wybuchowe. Z okresem jej pracy we Lwowie związany jest również epizod pomocy dla ludności żydowskiej. Przedwojennym właścicielem fabryki Galikol był dr Emil Taszner. Po wkroczeniu Niemców do Lwowa został zredukowany do posady robotnika. W grudniu 1942 roku Jeżowska-Trzebiatowska, która go zastępowała, otrzymała informację, że wszyscy pracujący w fabryce Żydzi zostaną aresztowani. Chemiczka ostrzegła żydowskich współpracowników, którzy zdecydowali się ukryć poza fabryką. Taszner nie miał takiej możliwości, więc Jeżowska-Trzebiatowska ukryła go na terenie fabryki w drewnianych kadziach w laboratorium. Taszner pozostał na terenie fabryki pod opieką Bogusławy do chwili wkroczenia do Lwowa Armii Czerwonej latem 1944 roku.
W 1989 roku Jeżowska-Trzebiatowska została uhonorowana medalem Sprawiedliwa wśród Narodów Świata Yad Vashem. W grudniu w 1945 roku Jeżowska-Trzebiatowska wraz z mężem przeniosła się do Wrocławia, gdzie na powstającej w tym czasie wspólnej uczelni, Politechnice i Uniwersytecie stworzyła zakład chemii nieorganicznej i analitycznej Wydziału Farmacji. Później zaś kierowała Katedrą Chemii Ogólnej. Była również założycielką i pierwszym dyrektorem Instytutu Chemii Uniwersytetu Wrocławskiego. W uznaniu zasług została członkiem Polskiej Akademii Nauk oraz została trzykrotnie uhonorowana doktorem honoris causa. Jej uczniowie zgodnie podkreślają, że jest matką polskiej chemii koordynacyjnej i prawdopodobnie babką polskiej chemii bionieorganicznej. Pomimo faktu mieszkania za żelazną kurtyną, bardzo dbała o rozpowszechnianie polskich osiągnięć naukowych za granicą. Zmarła 16 grudnia 1991 roku na skutek nieszczęśliwego wypadku. Jest pochowana razem z mężem na cmentarzu Osobowickim we Wrocławiu.